Witajcie, szczęść Boże, mam nadzieję, że spało się dobrze. Mamy wtorek i chcemy go przeżyć razem z Jezusem. Dzisiaj w Ewangelii czytamy: uczniowie milczeli, w drodze bowiem posprzeczali się, kto z nich jest największy. Pragnienie uczniów, pragnienie tych, którzy są blisko Boga, być większym, być pierwszym, żeby mnie pochwalili, żeby to mnie słuchali, żeby to mnie docenili, żeby na mnie zwrócili uwagę. To jest wszystko, co jest przeciwieństwem krzyża, a tak jest nam bliskie, żeby zgodzić się na to, że ja będę miał złe imię, że mnie oskarżą, a ja będę milczał, że mnie nie pochwalą, że mi nie podziękują i ja nic z tym nie zrobię, tylko po prostu będę dalej robił to samo. To jest tak trudne, to jest krzyż, to jest jednoczenie się z Panem Jezusem. Jezus tak funkcjonuje. Jemu nikt nie podziękował za zbawienie. Dalej był z uczniami. Brakowało im wiary w ogóle. Jezus cały czas się nimi zajmował. Kochani, dzisiejsza Ewangelia nas mocno zaprasza, żebyśmy słuchali Jezusa. Bo Jezus mówi, a my uciekając od Niego, kłócimy się, kto z nas jest większy, kto jest lepszy, kto coś robi lepiej i tak dalej. Dzisiaj chciałbym, żeby każdy z nas jakoś tak spróbował ten ostatni dzień karnawału przed Wielkim Postem, żebyśmy spróbowali tak już popatrzeć trochę na krzyż, tak dać się już wprowadzić w Wielki Post. Mam dla Was specjalnie konferencję o krzyżu, ona tutaj jest, ostatnio ją mówiłem, z pewnością jeszcze jej nie słuchaliście, ale niech nas wprowadzi w doświadczenie uniżenia, które jest kluczowe w naszym życiu. Więc w wolnym czasie dzisiaj, bo ona nie jest taka krótka, tymczasem miejcie wspaniały dzień. Ślę Wam buziaki i niech ten wejście w Wielki Post będzie cudowne. Do zobaczenia.